Back, back from the dead.
Cześć, siemaneczko, z tej strony Quere, ze mną jest Myszona, dzisiaj tak e, troszeczkę mniej, e, że tak powiem, za tyle, a troszeczkę sobie po, pozarabiałem pieniążki, e, tak nie wiem, w skinach do C S a, tak można liczyć, nie?
Mhm.
Przywita się w ogóle.
Właśnie, dzień dobry.
No właśnie. E, jak chcecie, to u mnie jest moja perspektywa, u Myszona jest jego perspektywa i po prostu będziemy sobie tak troszeczkę krzyczeć, troszeczkę będziemy się szaleć w ogóle, nie?
Tak. Trzeba trochę adrenaliny złapać.
Dobra, ja tam niebieskie, kurde, dawno nie było, nie?
No spoko, a ja teraz w ogóle nie postawiłem, bo nie zdążyłem. Dobra, ja idę jolo na niebieskie.
E, W sumie dawno nie było, to ja też może dwie stówki pójdę.
Ja idę sobie z trzema, z trzema idę. Mieć tych baksów dużo i za baksy można wymieniać itemy. Ach.
Mimo, że, że my e, tutaj stawiamy, że naprawdę zarobi się w ogóle, to powiem tak, to jest totalnie randomowe, totalnie <laughs> randomowe losowanie, więc to zależy od twojego szczęścia, czy wygrasz.
No.
I e, myślę, że warto spróbować, bo jak macie tysiąc sto baksów tak na samym starcie, to...
No. No, od razu tylko powiem, że nie radzę na złote wstawiać, bo szansa jest tak bardzo mała, a tylko stracicie hajs. W sensie baksy.
Nie no, patrz, ludzie, ludzie stawiają to pewnie ci mają...
Tylko, no ci co mają tyle baksów, nie będzie złotego teraz na pewno.
E, nie, ma...
Ale będzie czerwone, czerwone proszę.
Kurde.
Kurczę, jest...
Ej, trzeci raz, trzeci czy tam drugi raz rzędu spaliłem, dobra.
Mm. To ja teraz stawiam pięćset.
Ja cały czas stawiam po dwieście na niebieskie i zaraz się rozłożę przez to, bo tak gadamy, gadamy, gadamy. Ja zaraz wyjdę z całej hajsu, dobra.
Też idę na niebieskie.
Poczekaj, o co jeszcze chciałem powiedzieć? A, e, ogólnie to macie, tutaj widzicie, że jak trafi się e, bro, cza, szare, kurde, szare? Tak, dobrze mówię, szare. E, to jak się wykręci szare, to to możecie dwukrotność tego, co postawiliście, czyli na przykład stawiliście sto, to możecie wygrać dwieście.
Niebieskie please, niech to czerwone jest.
Oh, fuck.
Ja mam dwa tysiące jeszcze.
Ej, dobra, ostatni raz stawiam na niebieskie. E, jeśli wstawicie tak, e, troszeczkę mniej jest czerwonego, jak wyjdzie wam czerwony, to możecie dostać trzy razy. Jak wstawicie
Niebieskie to pięć razy.
pięć razy i jak żółte, to znaczy złote, to jest złote takie, nie?
No.
Pięć razy e, i pięćdziesiąt, na przykład e, jak pięćdziesiąt razy, tak? No to postawiliście dziesięć, no to wygracie pięćset, tak?
Tak, a jak pas...
Oj, nie.
Ale... No można bety tylko od pięćdziesięciu.
No, dokładnie.
Czyli jak postawicie pięćdziesiąt, to będziecie mieli dwa tysiące... E, nie, no nie. Na złote pewnie <laughs> najlepiej. Teraz będzie złote, tak mi się wydaje.
Ej, ja bym w sumie pięćdziesiąt jedną na złote, nie?
Ja bym na złote teraz nie wziął.
Ej, ale zobacz, ludzie na te złote ciskają po tysiąc, po pięć.
No.
Ej, no proszę, niebieskie, no. Proszę, help! No! Kurwa.
Ale jest co czarne.
Mm, no nie wiem, no kurde, no. Ja zaraz tutaj prze przekopię cały hajs. Przez to nagranie, no. Bo patrz, jak mi ładnie wchodziło przed nagraniem, to teraz mi nic nie chce wpaść. Nic, kurde, absolutnie nic. A ciekawe, czy mogę dołożyć jeszcze. O jest dużym! pięćset dałem na niebieskie! Jaki ja dekiel jestem?
A może wygrasz?
Ej, jaki ja dekiel jestem, jestem tępy.
Złote.
Złote? To kurde!
A chciałem trzysta pięćdziesiąt na złote teraz dać.
Ej, bo ja mam czterysta ostatnie.
Ja mam dziewięćset pięćdziesiąt. Ja idę na szare.
Jak coś, to u mnie będzie krótszy odcinek po prostu. <laughs>
No z niebie czerwone, czemu?
Ej, ja jeszcze wydupczyłem cały hajs, całego hajsu.
Ja jeszcze mam.
Zobaczcie, jak będzie. <laughs> E, dobra, no to jak... Chyba to mówię na tyle, bo myślę, jak tam jeszcze u was gra.
Mm, ja postawiam resztę całego mojego hajsu na czerwone.
Dobra, no to ile masz tam hajsu?
Już zero. W sensie zobaczymy. Jeżeli wygram, to będę miał tysiąc osiemset.
A ile postawiłeś?
sześćset.
Ej.
Eee, to miło.
Czerwone to razy trzy, czerwone to razy trzy.
Jest czerwone!
Ile masz?
tysiąc osiemset.
A jebnij to, nie wiem, na niebieskie, bo ja często spaliło na niebieskim.
Gdybym stawił wszystko.
Nie. E, to tak, jeśli e, taka seria wam się podoba, w sumie to może wam się podobać tak troszeczkę się z nas pośmiać, jak my przegrywamy pieniądze. E, tak. E, to możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarze, naprawdę wszystkie komentarze i Myszon czyta.
<laughs> No. Dobrze. No. Czytam.
Nie, że Myszonek wszystkie.
Oczywiście. Próbuję oczywiście skomentować no, wszystkie. I powiedzieć, no, i odpowiedzieć na pytania.
Ale, ale na wszystkie, na wszystkie kurde odpowiadam, widzisz? Ja, jak ja dobry, dobry i miły youtuber jestem.
O, jak mi... Ach. <laughs> E, może się uda.
Ej.
Jakby było niebieskie, to bym się... Coś...
Ej, chyba na nagraniu ani razu nie było.
Ej, ej! <laughs> Jest niebieskie!
Ile masz?
cztery tysiące pięćset. O Boże!
Dobra, jebnij, to nie wiem na cokolwiek. I wcale wam nie mówię, żebyście go zap...
Złote jest!
Złote.
Mogłem na złote postawić.
Chciałem ci powiedzieć, żebyś postawił na złote, powiem ci. E, wbij resztą, nie wiem ile tym się... O, tutaj macie za trzy tysiące przed myszonek. Musicie teraz włożyć teraz odcinek, jak trafi. Musicie włożyć teraz odcinek, pójść do niego, zostawić u niego suba, bo naprawdę chłopak, chłopak, uwaga, wygra?
Wygrałem!
No to uważajcie sobie dla, sobie dla myszanka, bo został żółto. Ile masz?
Tysiąc, piętnaście tysięcy.
Ej, no kurde.
Ja idę teraz po trzy, trzy tysiące mogę betować na easy. Ej, tam ja idę...
Ile mnie? Widzicie, ile was poświęcił normalnie piętnaście tysięcy. To jest piętnaście chyba euro, nie?
I... Czer niebieskie jest!
Przegrał. No to więc tak, ja się żegnam.
Hmm.
No, yy, Myszanek też się żegna?
Żegnam. Chciałem na niebieskie.
To nie wyszło. Mam nadzieję, że następnym razem będziemy z większymi końcami, przyjdziemy tutaj i rozwalimy tę stronę, tak.
Tak.
Rozwalimy. Rozwalimy tę stronę całego.
Yy, też codziennie jest nagroda sto baksów, więc jak można powiedzieć, że przez dziesięć dni będzie się zbierało, to można jeszcze raz tak zaszaleć.
Yy, powiem yy, tak, że zaszaleję, kurde, sobie pójdę kupić skina w depozyty tutaj i sobie zaszaleję, no. <laughs> Jak, jak oczywiście...
Dajmy z piętnaście, bo u mnie nie ma tak dużo widzów, ale z piętnaście łapek przynajmniej. To będą kolejne.
Ja powiedziałem w tym odcinku.
Tak.
Będzie w następnym odcinku, e, zawsze będzie jeszcze piętnaście łapek w górę. Lecimy z kolejnym odcinkiem, więc żegnamy się z wami, cześć.
Hej.